Z okazji najpiękniejszego ze świąt, Dnia Kobiet, życzę wszystkim paniom wszystkiego co najpiękniejsze. Niech każdy dzień przynosi wiele zadowolenia i satysfakcji.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Kobiet wszystkim kobietom małym i dużym dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, tym mniejszym sukcesów w nauce, kochanym naszym pracującym w szkole, spełnienia marzeń i satysfakcji z pracy.
Wszystkim paniom tworzącym społeczność Szkoły Podstawowej nr 2 w Płońsku chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Kobiet. Życzę przede wszystkim dużo radości, optymizmu i pogody ducha, by każdy dzień przynosił możliwość odkrywania i pielęgnowania swojej wartości jako człowieka, a każdy dzień, nie tylko 8 marca, był Dniem Kobiet. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji Dnia Kobiet wszystkim paniom chciałbym życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby każdego dnia na waszych ustach było widać uśmiech.
Dla pań ładnych życzeń parę mam. Zdrowia, szczęścia, miłości, bukiet kwiatów i słodkości. Wszystkiego najlepszego!
8 marca to dzień wyjątkowy, dlatego życzenia tworzą nasze głowy. Dziewczynki, kobietki, wspaniałe panie, każda coś dzisiaj od nas dostanie. Życzenia z serca głębi płynące, może do tego róże pachnące, uśmiechy szczere i czekoladki. Niech dziś wypełnią życia szufladki.
Dużo szczęścia i radości, sukcesów i pomyślności. Miej na ustach uśmiech słodki, w życiu zaś nie doznaj troski. Z okazji Dnia Kobiet życzę Wam pogody ducha, spełnienia marzeń, samych cudownych chwil, miłości, zrozumienia i wspaniałych przyjaciół.
Dziewczynki, kobietki, wspaniałe panie, patrzcie na świat w barwach różowych. Dni wam życzymy szczęśliwych i zdrowych. Niech szczery uśmiech wam z twarzy nie znika, a w uszach rozbrzmiewa wesoła muzyka. Każdego dnia i o każdej porze wstawajcie rano w dobrym humorze. Dla was dziś kwiatki i pocałunki. Przyjmijcie od nas te podarunki.
Zero mycia, zero prania, zero szycia, gotowania. Dziś Dzień Kobiet, drogie panie. Tysiąc kwiatów na śniadanie, spełnienia marzeń.
My, chłopcy, w Dniu Kobiet Święta chcemy podkreślić, że każdy pamięta o codziennym trudzie i poświęceniach, o waszych różnych w życiu doświadczeniach. Stoimy przed wami, kłaniając się w podzięce za miłość, za dobroć, za wielkie serce. Życzymy radości na każdym kroku i kilku wolnych chociaż dni w roku.
Dzisiaj dzień piękny, uroczysty. Taki dzień raz się w roku zdarza, gdy 8 marca z gwarem wiosny wyskoczy z kartek kalendarza.
To wspaniałe wielkie święto, więc chłopcy i panowie całujemy dziewczyny za to, że dzisiaj jest święto kobiet.
Im wszystkim ślijmy słowa uznania, których żaden wiersz nie wypowie. Bukiety, gorące życzenia składają dziś wdzięczni panowie.
Idzie starszy pan wąsaty, niesie w ręku bukiet kwiatów. Biegnie student z drugiej strony, ma wiązankę róż czerwonych.
A tam dalej chłopców dwóch. Niesie dwie gałązki bzu. Co to? Co się dzieje? Przez ulicę, przez aleję tłum się toczy roześmiany.
Przecież to dziś święto kobiet. Święto kobiet? Wiem, co zrobię. Kupię fiołków pęczek i siostrzyczce mej wręczę.
Najpiękniejsze są polskie dziewczyny, kiedy włosy zaplata im wiatr. Roześmiane, gdy na nie patrzymy, zamyślone, gdy wzruszy je kwiat. Najpiękniejsze są polskie dziewczyny, gdy w ich oczach przegląda się dzień. Gdy pytają nad rzeką kaliny, co o miłych, najmilszych ich wie.
Czasem piszą listy z daleka, niespokojne o każde słowo. Czasem szczęście z rąk im ucieka.
Lub po prostu przechodzi obok, choć nie mamy tajemnic przed nimi. Pochmurnieją, gdy czasu nam brak. Najpiękniejsze są polskie dziewczyny i dlatego kochamy je tak.
Czasem piszą listy z daleka, niespokojne o każde słowo. Czasem szczęście z rąk im ucieka.
Lub po prostu Chodzi obok, choć nie mamy tajemnic przed nimi, pochmurnieją, gdy czasu nam brak. Najpiękniejsze są polskie dziewczyny i dlatego kochamy je tak. Najpiękniejsze są polskie dziewczyny i dlatego kochamy je tak.